Hej, tutaj Karola. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kartkę. Nagrywam już po raz któryś, bo po prostu <laughs> rozjechałam się na filmie, tłumacząc się, gdzie, skąd pomysł zaczerpnęłam. Słuchajcie, to jest troszeczkę irytujące, więc pozwólcie, że po prostu nie... Nagrywanie filmów powinno sprawiać przyjemność, a nie poczucie takiego stresu, że ktoś coś może zauważyć i stwierdzić, że to był pomysł zaczerpnięty od kogoś, a ja akurat nie wiem, tego nie powiedziałam, nie poinformowałam, nie zaznaczyłam, nie podlinkowałam itp. Tak więc to, co chcę powiedzieć, to kartka jest inspiracją kartki pracy, jaką wykonała Emilia Sieradzan. To jest, ja Wam wrzucę ten link. Film pochodzi z 2017 roku. No akurat mi się ta kartka spodobała i stwierdziłam, <clears throat> że to jest idealna kartka, która zainspiruje mnie do stworzenia kartki ślubnej. Tak więc tak, pudełko było kupione i złożone, ale kupione było dajcie mi chwileczkę pomyśleć, na strychu. Tak więc zrobiłam sobie to pudełeczko, ono jest ecru. Do ozdobienia wykorzystałam, nie pamiętam, słuchajcie, skąd mam tekturki, podejrzewam, że dostałam je od mojej Eweliny. Kwiaty są od Marty Papierówki. No wiadomo, gaza. Tutaj jest wycięty jakby taki, nie wiem, gałązka z wykrojnika, no i ten wycisk ze stamperii, co Wam pokazywałam, to kurczę, mam za daleko to, żeby teraz Wam, ale na pewno wyciągać, ale wiecie, o którym mówię, to jest ten cieniutki taki, a paznokieć jaki piękny, słuchajcie, masakra. Ale do pracy dopiero w poniedziałek, więc jeszcze zdążę zadbać o paznokcie. Tak więc tak wygląda jakby okładka i słuchajcie, musiałam obkleić to w ten sposób. Już Wam się tłumaczę dlaczego. Znaczy ogólnie mogłam Wam tego w ogóle nie pokazywać, ale pokażę. Tutaj użyłam taśmy i oczywiście zanim to wszystko nałożyłam, to już miałam włosy psa. Niestety, po prostu sypie się z niej strasznie i ten, więc postanowiłam, że podkleję to i tego tak nikt nie zwróci uwagi. Natomiast papier jest pasujący z tej samej kolekcji. Kartka jest taka, oczywiście jak widzicie, kwiaty są od Marty.
Papiery są chyba Dovecraft. W każdym bądź razie to było kupione w polskim sklepie, ale nie mam zielonego pojęcia, co to była za firma. Coś mi się kojarzy z Primą, ale nie jestem pewna. Nie chcę, słuchajcie, tutaj... Nie, Prima to jest tutaj ten papier z Primy. <clears throat> Tak więc to tylko jedynie, że wycięłam taga, postarzyłam go. W środku mamy w ten sposób. Zastanawiam się, czy jeszcze położyć tutaj jakiś biały papier, ale jest na tyle jasny, że można na nim normalnie napisać, więc będzie widoczny. Słuchajcie, no nic specjalnego, po prostu kartka ślubna. Trochę tekturek, trochę gazy, trochę, to chyba sisal się mówi na to. Jeszcze nie podpaliłam wstążki, bo chciałam, żeby to wszystko ładnie podosychało i wtedy sobie zobaczę, co tam i tam może poodpada. Maskę też używałam, maskę i tutaj też było, ale nie widać, akurat tam były motyle, żeby to było jakby pasowało do tego papieru, bo tutaj papier jest z motyle. Natomiast no, potem przykryłam kwiatuszkami, więc nie widać tego. No to tak to się prezentuje. Wstążka, żeby było łatwiej wyciągać. Mam nadzieję, że dobrze się przykleiło. <clears throat> I to tak wygląda. To akurat było, to metalowy element był chyba bodajże od, no to teraz albo skłamię, albo od Ani, albo od Ewy, ale chyba, dobra, nie będę kłamała, od którejś z dziewczyn. I ponieważ tam były rażące, takie bardzo kolorowe perełki, nie wiem, cekinki, pierdołki, to ja po prostu to wzięłam, coś innego przykleiłam i zamieniłam, więc to wszystko teraz fajnie wygląda. To, tak więc no to współgra ze sobą teraz. To był bodajże niebieski <laughs> kamień czy coś, to stwierdziłam, że nie, że... A nie miałam takich małych elementów czystych, więc wykorzystałam to po prostu. Tak więc kartka wygląda tak. W sumie ja nie oglądałam dużo filmów Emilii. To jest mój <laughs> pierwszy filmik, na który, znaczy nie mówię, że nie znam jej, oczywiście znam ze słyszenia i no trafiłam dzisiaj na jej filmik. Trafiłam dzisiaj na jej filmik i bardzo mi się spodobała jej praca. I postanowiłam, ona akurat chyba robiła na papierach z Lemon Craft. Bardzo, bardzo ładna ta praca jest, śliczna, więc to jeszcze musi trochę dosnąć. Tak więc zaraz Wam podlinkuję, żebyście mogli albo sobie wrócić jeszcze raz i obejrzeć, albo może właśnie tak jak ja pierwszy raz zobaczycie tą pracę.
Tak więc mam nadzieję, że Wam się podoba to. Dzięki serdeczne i pozdrawiam Was gorąco. Pa!